Kochani, skoro byliśmy w Lidlu i w innych sklepach, to dzisiaj chciałbym Wam pokazać ekskluzywne delikatesy. Zobaczcie, co można kupić, jak ma się trochę więcej kasy na spożywcze rzeczy niż 100 euro. No to na pierwszy rzut wrzucam szparagi. Szparagi, słoik szparagów pięknych za 22 euro. Koło stówki za szparagi. Do szparagów oczywiście polecamy nadziewane muszelki, ale żeby je najpierw nadziać, to musimy je mieć. I zestaw muszelek za jedyne 20 euro. Nadziać je możemy bażantem i puszka jakiejś mielonki albo pasztetu prawdopodobnie z bażanta 16,90. Weźmiemy też majonez. Majonez za 14 euro, słoiczek. Oczywiście nie może zabraknąć makaronu i tutaj mamy makaron za jedyne 20 euro za paczuszkę. Makaron z truflami, rozmiar 19, ewentualnie szafran i trufle w tej samej cenie to już pójdzie. Na pewno przydałoby się trochę słodkiego, więc taka piękna puszka ciastek 28 euro. No, fantastyczna, jak ktoś zbiera puszki. Tutaj z Mikołajem akurat idealnie na święta za 14 euro. No i proszę, do tego wszystkiego oczywiście jakaś herbatka by się przydała, więc też również ładna puszka herbatki za 18 euro. Jakby komuś było mało tych malutkich ciastek, to są jeszcze duże puszki, one są po 49 euro. Oczywiście nie może się obejść bez hiszpańskiej szynki, o której już Wam mówiłem. W Lidlu ona kosztuje 6-7 euro, ale tu mamy specjalny zestaw za 200 euro. I jakby mi ktoś nie wierzył, to proszę bardzo. I tutaj to jest zestaw od razu taki świąteczny, podzielony. W środku są paczuszki, każda paczuszka to kilka plasterków tej szyneczki. 70 gram szyneczki, tych łącznie to jest 700 gram, czyli niecały kilogram za 200 euro. Toluś?
Nie kupuję.
Chętny? Nie kupujesz?
Ja chcę ostre chips.
Próbuję znaleźć cenę na tą szynkę, która jest tutaj już taka w całości, w kartonie. 6 kg 690 gram. Już ze swoim numerkiem, z serią i z datą, no ale nie mogę znaleźć ceny na to. Ale mogę się tylko spodziewać, że grubo.
Także na szybko zrobiłem też przegląd delikatesów przedświątecznych. O alkoholach, herbatach już nie będę wspominał, kawach, bo czas nas nagli, musimy wychodzić z tego sklepu.